Cześć dziki, jak się czujemy? Pierwszy dzień po porodzie. <laughs> Rusza się tam coś, coś się rusza. Mhm. Nie będziemy odkrywać, jak sama odkryjesz, tak? Sama odkryję, to wtedy tak. Jeśli się podoba, łapka w górę. Będzie miło, tak? No rusza się tam, rusza. Ciekawo ile tych małych misiów masz, co? Dużo? Ej, ty pieszczulo mała, ty nasza mała pieszczulo. No, jedz. No ile będę głaskał, co? No tak. No, pieszczulo. No, idę. Do zobaczenia. Pa.